Dobry wieczór. Mimo tego, że chciałem zacząć słowami witam serdecznie, <laughs> nawiązując do tweeta Jarosława Kaczyńskiego, który, którego <laughs> pierwszego w historii, którego konto pojawiło się podczas inauguracji prezydenckiej, kampanii prezydenckiej Rafała Trzaskowskiego.
Pierwszego w historii. No.
Jeszcze raz, dobry wieczór.
Dobry wieczór Państwu, Krzysztof Peroń i tak, witamy serdecznie na pogaduchach dżentelmeńskich e, przy cygarku i Coca-Coli, tak?
Grzegorz Błoch. Przy cygarku i Coca-Coli, zgadza się.
I co nas, co nas, co nas piekliło w ostatnim czasie? Co nas, panie Grzegorzu, e, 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 piekliło? Bo to
Ja myślę, że cała Polska żyła, żyła ka-
Twitter Jarosława Kaczyńskiego, tak. Polecamy Państwu do obejrzenia, no po prostu jest rewelacja.
To było, to było bardzo...
Starszy pan, który trzyma fason ponad normę, po prostu. Ja się, ja, ja jestem za, nie jestem wielkim wielbicielem.
To jest niesamowity, to jest niesamowity przykład poprawnie poprowadzonej takiej kampanii marketingowej. Jak można ze starszego faceta, takiego można powiedzieć, na którego wszyscy nie tak dawno pluli, jeżeli chodzi o...
Tak. Ale dalej plują, no połowa Polski pluje na Jarosława Kaczyńskiego, po, po, połowa na Donalda Tuska, wiesz, no to...
Tak, ale w tym, podczas tego wydarzenia on się jawił jako taki serdeczny starszy pan. Ja mam wrażenie, że on tak zaczął być odbierany prze, przez ludzi.
Ale,
No bardzo...
ale on jest, on jest serdecznym starszym panem, o czym nas po prostu przekonał, no po prostu nas przekonał do tego, jestem serdecznym, sympatycznym starszym panem, który tutaj potrafi bekę zrobić nawet z was, influencerów, wiesz, tam, Jaro, Boże, Jarosław mówię, pan Trzaskowski ma doskonałych doradców, wizerunkowo jest spięty, jest przystojny, jest tam, wiesz, no, no, pełny anturaż wspaniałego kandydata i nagle pierwsze, że mu zabierają domenę naprzód polską, a drugie, że Jarosław Kaczyński robi większe show, <laughs> publikując swojego pierwszego tweeta, niż pan Trzaskowski, mówiąc do tego, do szlachetnej swojej widowni w Gliwicach, bonjour. <laughs> Powiem ci, że ja, ja tego bonjour, ja, ja oglądałem konwencję, lubię konwencje wyborcze, to jest zawsze, zawsze fajne show, nie?
I też wtrącałem. I też, i też pojawiło się nawiązanie do jego chyba kulinarnych zamiłowań, ponieważ wspomniał o naszej potrawie, jaką jest zalewajka, <laughs> potrawie narodowej.
No, nie no, tak sobie skorzystał, że był na Śląsku, wiesz, to, to mówi coś tam.
I to jest i to jest i to jest kandydat na prezydenta, który, o, który, o, o którego decyzyjności na razie nie wiemy nic co do tego, co on by chciał tutaj zmienić. Na razie wiemy tylko, że chciał zaszpanować jakimiś hasłami, o, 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 wypowiadając jedno francuskie słowo, chcąc zabawić publiczność. Ja myślę, że to już nie jest ten czas, kiedy ludzie są w stanie złapać się na takie chwyty, gdzie ktoś faktycznie przyjdzie ładnie ubrany, coś fajnego powie elokwentnie.
Grzegorz, ale dlaczego nie? Przepraszam, że ci przerwę. Dlaczego nie? To zauważyłeś, jak ludzie głosują. Ludzie głosują cały czas na te same hasła, na tych samych ludzi, wierzą w te same bzdury. No przecież pan Hołownia, jego...
Teolog.
<laughs> Nie to, jego sławetny lekarz będzie do ciebie dzwonił.
Ja się śmieję, bo pan Stanowski powiedział, że czeka na, aż do niego zadzwonią o kolonoskopię. Wiesz? <laughs> Jest bardzo ciekawy takiej rozmowy. Siedzisz sobie wieczorkiem, prawda? Lejesz sobie drineczka, czekasz na, te, na informacje wieczorne, odpalasz cygarko i a tu telefon, ding, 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 ding. Dobry wieczór, panie Krzysztofie, tu pana, jak się nazywa lekarz ten, co, co robi kolonoskopię?
Enterolog albo gastrolog?
Nie. Gastrolog, poza abstrahując, no, dzwoni do ciebie i mówi, wie pan co, bo jest taka sprawa, że już pan jest w takim wieku, że może powinien pan, może są jakieś problemy. No wie pan co, no teraz to nie bardzo, bo tam oglądamy, <laughs> czekamy na wiadomości. On mówi, nie, ja bym bardzo pana zachęcał, bo już ten termin jest. No to pan Hołownia też, e, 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 też wykazał się tym, tym rodzajem erudycji, w którym jakaś część społeczeństwa uwierzyła, prawda? No umówmy się, że to ludzie w to uwierzyli. Do, do, ten dwadzieścia pięćdziesiąt dostał całkiem porządny wynik, więc ktoś to uwierzył, tak? No i teraz <laughs> jak ja, Boże, Jarosław Kaczyński robi tweeta, to jest zadyma. Rafał Trzaskowski mówi bonjour, jest zadyma. No, no pan, pan Hołownia no nie, nie miał chyba takiego spektakularnego sukcesu. Na Sławomir Mentzen to już jest głęboko w kampanii, więc po jego stronie to już jest tylko odcinanie kuponów, tak? No bo to...
Całe szczęście, że, całe szczęście, że Szymon Hołownia przeszedł bez echa. Przeszedł całkowicie, wydaje mi się, niezauważony podczas ogłoszenia swojej kampanii, podczas w ogóle ogłoszenia startu w wyborach prezydenckich i według mnie to jest dobre. Media nie poświęciły mu tak dużo uwagi, ludzie nie poświęcili mu tak wiele zainteresowania i to jest według mnie bardzo dobre, bo to jest osoba, która nie ma um, szczególnych umiejętności do, do reprezentowania naszego kraju i też nie ma tak naprawdę co wnieść. Także
Znaczy powiem Ci tak, jego konwencja w, w tym aspekcie przygotowania, no bo jeśli chodzi o rozmach, to, no to daleko mu do PiSu czy do Platformy, natomiast jeśli chodzi, już nie, nie mówiąc w ogóle o spotkaniach Konfederacji, gdzie tam tysiące ludzi przychodzi na te spotkania z Mentzenem, natomiast e, jeśli chodzi o to, w jaki sposób mówił do ludzi, to mnie się akurat podobało, uważam, że zabieg marketingowy bardzo dobry, bo podchodzi do każdego i mówił, no, e, e, za mały masz ten, e, bo mieli takie kartki z imionami, <laughs> takie, no, wyglądali troszeczkę jak e, pieski w schronisku, prawda, że tutaj jest numerek jakiś, jakiś tam i tutaj ładne duże imię, tu pisze Krzyś, nie? I pan Hołownia podchodzi do mnie i mówi, no to Krzyś jest za małe, bo to tak naprawdę ty jesteś tu najważniejszy, nie? No i tak powtórzył dziesięć razy. No jest taki zabieg marketingowy, który podkreśla, jak ważni byli ci ludzie na sali. To mnie nie przekonało osobiście, ale jednak marketingowo to nie jest takie, wiesz, do, do, do odrzucenia, nie? Bo
no, marketingowcem być może jest jakimś, w jakimś tam stopniu. No, jest też publicystą, zajmował się wiele lat y, działalnością y, szeroko zakrojoną y, telewizyjną, także on takie umiejętności ma, podejście do do człowieka, zabawienie publiczności, jakieś wesołe zagadnie, zagadnięcie kogoś, tylko
Znaczy powiem ci tak, no wesołe zagadnięcia tak, tylko że to mnie na przykład osobiście to mnie to w Sejmie to mnie to trochę razi, bo uważam, że to zabiera powagę, to, to już, że krzyczą, że tam się śmieją, że się wyzywają, to jest jakby, <coughs> przepraszam, to jest jakby efekt tego, że różni ludzie zasiadają w ławach poselskich.
oczywiście, że tak, oczywiście, że tak.
Natomiast od marszałka to się jednak powinno wymagać, żeby on nadawał sznyt, żeby on nadawał, był wzorem do naśladowania. Stonowane, no nie, niekoniecznie bardzo sztywne, ale stonowane, trzymające się regulaminu. To mi nie pasuje, ale, ale, ale to chyba...
Tylko, tylko Szymon Hołownia, wydaje mi się, on gra w tą samą grę, którą grał we wcześniejszej kampanii wyborczej, kiedy to jawił się jako kandydat niezależny. To była jakaś taka świeżość, to był, to była osoba, to była...
<laughs> To już w ogóle jest, nie? No to jest tak. Pan Nawrocki jest kandydatem niezależnym. <laughs> Tak niezależny, jak ja od swoich nóg. No po prostu. No, pan e, e, Hołownia, no nie, niezależny, no od kogo? No przecież jest szefem partii politycznej, no kurczę, no. To tylko, to tak naprawdę, jakbyśmy tak, co, co nie jesteśmy we dwóch wielkim zwolennikiem pana Trzaskowskiego, to jednak wydaje mi się, że jego podejście jako lidera Platformy Obywatelskiej to już jest bardziej uczciwe podejście niż, niż ten, no bo Sławomir Mentzen też mówi, no ja reprezentuję jakieś środowisko, ja reprezentuję jakieś idee, ja reprezentuję coś, tak?
Zgadza się.
Nie, nie zaklinam rzeczywistości. No. A drugi po nim jest Rafał Trzaskowski, a reszta mówi, no, no bo Marek Jakubiak, no wielki szacunek dla pana Jakubiaka, no ale to jest, to będą szczątkowe głosy, nie wiem.
Zdecydowanie. Jakieś nieliczne grono pewnie najbliższych sympatyków, może rodzina, żona, dzieci zagłosują i tak dalej.
<coughs> Nie no tam.
Ale wspomniałeś, wspomniałeś, wspomniałeś o Karolu Nawrockim. A co ty myślisz o, o tym kandydacie? Czy Karol Nawrocki faktycznie to jest, to jest dobry, dobre postawienie sprawy przez PiS, czy to po prostu będzie, czy może być w, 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 w ten sposób to rozegrane, kiedy to w ubiegłej kampanii wyborczej prezydenckiej Platforma była zmuszona do wymiany kandydata, ponieważ kandydatka, no szorowała dno.
<laughs> Wiesz, no ta wymiana to akurat był, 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 było dobre posunięcie, co widzieliśmy po wynikach, bo Rafał Trzaskowski otarł się o zwycięstwo. Natomiast jeśli chodzi o pana Nawrockiego, to ja mam takie mieszane uczucie, bo osobiście człowieka kompletnie nie znam, nie? Wiesz, obserwuję?
A czy ty wiesz w ogóle, skoro już kampania, skoro ta prekampania już się zaczęła, to czy ty wiesz w ogóle, co reprezentuje, jakie podejście gospodarcze, społeczne, ekonomiczne, jakie reprezentuje Karol Nawrocki?
Tak.
Bo do tej pory mnie się wydaje, że ta cała kampania jest prowadzona pod tym kątem, że potrzebuje Polska silnego kandydata na silne czasy i dostaliśmy boksera
Nie, nawet więcej, nawet więcej, przyjacielu. Potrzebuje silnego kandydata na wypadek wojny.
na wypadek wojny.
Wojny, nie ciężkich czasów, bo ciężkie czasy to mamy teraz.
Czyli uważasz, że PiS chce nam zaserwować boksera, który jak Rocky, te, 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 te sceny, te, te sceny, te sceny, które latają na X-ie i tak dalej w mediach społecznościowych, to są rodem kopia Rockiego, kiedy to on biegnie w szarym swetrze, za nim cała, całe grono ludzi.
Ale... <coughs> No, no tak, tak. To sam się kreuje, wiesz, na... No tak, no wiesz, no tak. Nie, no nie, nie, bardziej to mi się kojarzy z tą sceną, kiedy y, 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 Rocky, którego ty na pewno nie oglądałeś, więc tam nie ściemniaj.
Oglądałem.
No nie oglądałeś Rockiego, nie wierzę ci w ogóle, to nie, nie się...
Creed'a nawet oglądałem kiedyś, kiedyś jeszcze jak...
Creed to nie jest Rocky. Rocky, Rocky to jest część pierwsza i część druga jeszcze. Trzecia troszeczkę, ale nie ma.
A to ja wszystkie części widziałem, a, a na studiach Creed'a chyba oglądałem na studiach, kiedy jeszcze w Krakowie mieszkałem.
Dobrze. Kłamie, kłamie nawet mu brewka nie drgnie. I te Rocky wchodzi z takim, chodzi z, z taką bryłą lodu, nie?
Tak.
I później te świnie nosi w kolejnych odcinkach, jak ćwiczy.
No boksował.
I tak samo pan Nawrocki.
Ta, ja, to, ja to o tej scenie ci opowiem. To była scena, kiedy miał się zmierzyć z takim radzieckim pięściarzem, bardzo wysokim blondynem, dobrze zbudowanym i on był faszerowany różnymi sterydami, innymi środkami.
Tak, tak. Tak, a ten wyjechał do, do leśniczówki i tam ćwiczył.
Tak.
<laughs> No i pan Nawrocki też mam wrażenie, że, prawda, troszeczkę tak, tak, troszeczkę tam biega po tym parku, tam boksuje, tak, no okej, no jest to jakiś, ale Grzegorzu, no trzeba przyznać, że jest to jakiś pomysł, no my możemy się z tego śmiać, ale to jednak, ale wracając do twojego pytania, jeszcze chciałbym odpowiedzieć, że niestety szereg komentarzy w mediach społecznościowych, szczególnie na X-ie, brzmi tak.
<laughs> Boksował. To jest ten sam kontekst.
O panu Nawrockim, z czym ja się absolutnie nie zgadzam. Cytuję opinię, opinię innych obserwatorów mediów społecznościowych, że PiS wystawiłby konia i koń by dostał tyle samo głosów, Platforma wystawiłaby konia i koń dostałby tyle samo głosów. Nie chcę mówić, że tam wszyscy pisali, że osła, czy żabę, czy jakieś inne zwierzątko. Natomiast faktem jest, że ludzie głosują, w tym wypadku głosują jednak nie na człowieka. Ty się pytasz, jakie są gospodarcze założenia. dziewięćdziesiąt procent głosujących, mój drogi, o gospodarce ma takie pojęcie jak ja o zasadach gry w polo, tak? Wiem, że się jeździ na koniu, wiem, że się stuka w pieczkę, ale kompletnie nie, nie, nie znam zasad. Nie wiem, czy...
Ja uważam, że osiemdziesiąt pięć procent wyborców może mieć takie...
Tak, przepraszam, osiemdziesiąt pięć, bo piętnaście ma Konfederacja.
Tak jest, dokładnie chciałem o tym powiedzieć.
Tak, tak.
piętnaście procent Sławek w tej chwili szacujemy, że jego poparcie wynosi około piętnaście procent, także osiemdziesiąt pięć procent faktycznie zgodzę się, to są ludzie nieświadomi, którzy nie mają pojęcia gospodarczego, chcieliby faktycznie państwa opiekuńczego, które by się chciało nimi zaopiekować. Kosztem tego, o czym nawet nie wiedzą, że większość wynagrodzenia jest oddawana państwu na rzecz, na rzecz soc- świadczeń socjalnych.
A my chcemy, a my chcemy niskich i prostych podatków, tak? Jako Konfederaci mówimy niskie i proste podatki, to jest jedyny klucz do tego.
Wolność jednostki, przede wszystkim musimy pozwolić ludziom uczciwie zarabiać.
A kto ci tam jakąś wolność zabiera teraz, Grzegorz? Co ty opowiadasz? Jaką wolność ma? Co, jaką wolność ci zabrali?
Krzysztof, gdybyśmy przenieśli to na grunt gospodarstwa domowego, wyglądałoby to w ten sposób, że ojciec, kiedy jego syn uzyskał pełnoletność, wysłał go do pracy. On zarabia cztery tysiące złotych i po otrzymaniu tego wynagrodzenia przychodzi do domu, ojciec mówi mi, ojciec mówi do niego: synu, oddaj mi dwa tysiące złotych, które zarobiłeś, W, w ramach tego, że ja pozwolę ci w tej naszej tutaj ekospołeczności, tutaj domowej, e, wspólnie uczestniczyć. No i syn oddaje mu te dwa tysiące złotych, zostało mu tylko dwa tysiące złotych i z tych dwóch tysięcy złotych ojciec przebalował część pieniędzy, a resztę oddał mu w postaci świadczenia socjalnego, czyli wymyślił, wymyślił, tak, i wymyślił, i wymyślił, jakie buty może kupić.
Światła, jedzenia i, i, i kątu do spania.
A syn może nie chce takich butów.
No.
Dlaczego ojciec mu narzucił, że ma kupić sandały w sezonie jesiennym? Dlaczego? Tak samo jak państwo narzuca nam e, poprzez na przykład e, finansowanie kredytów, narzuca nam, jakie my mamy mieszkania kupować. Dlaczego państwo e, uważa, że jest mądrzejsze od ludzi, tak? Przecież to ludzie utrzymują e, nasz kraj. To dlaczego państwo tak uważa? Jeżeli jest osoba, która by na przykład chciała podróżować i ma ochotę kupić kampera, to dlaczego państwo nie dopłaci do jego kampera? Tylko e, restrykcyjnie narzuca, jakie mieszkanie może posiadać, czyli mieszkanie, które ma, załóżmy, do pięćdziesięciu metrów, bo powyżej to już się w tym programie mieszkanie nie łapie, musi płacić pełny kredyt rynkowy.
No ale to Grzegorz, no, odnosisz się do, odnosisz się do założenia, które z założenia odrzucasz. No bo odrzucasz socjalizm i wsparcie państwa, jednocześnie mówisz, że dlaczego mam dostać od państwa mieszkanie nie większe niż pięćdziesiąt metrów.
Ja tak po prostu chcę przedstawić absurd tej sytuacji. Co tak naprawdę ludzie...
Ale takich absurdów, mój drogi, jest dużo więcej. Od handlu E T S-em po zmuszaniem cię do elektryka. Natomiast nie, nie, nie wchodźmy w to, bo braknie nam czasu. A chcieliśmy jeszcze porozmawiać o innych rzeczach. Kampanię prezydencką odfajkowaliśmy.
No dobrze, możemy myśleć...
No co się, co pan jeszcze przygotował na ten, na ten cudowny piątek?
Z lokalnych tematów wydaje mi się, że ciekawą informacją jest otwarcie hali sportowej przy szkole trzynastce, przy szkole numer trzynaście w, w Kromołowie. Według mnie świetnie. Bardzo się cieszę.
No a co, co, jak to wpływa na twoje życie, powiedz mi, bo...
No, mój syn akurat w, w przyszłym roku... <laughs>
<laughs> Bo akurat jesteś beneficjentem tej hali, za którą ja zapłaciłem, a moja córka na halę jeszcze nie chodzi, no.
No właśnie. <laughs> No to mam nadzieję, że mój syn nie zniszczy do momentu, aż twoja córa też pójdzie i Hania będzie też mogła korzystać w dobrych warunkach z tej hali. Ale uważam, że sport w Zawierciu powinien wejść na trochę wyższy poziom. I
No, bo jesteś typem sportowca, byłeś czynnym sportowcem, to łatwo ci mówić, natomiast ja nie jestem czynnym sportowcem i ja bym bardzo balansował te, te wydatki, bo według mnie to e, są rzeczy, są rzeczy, które, które mogłyby lepiej spożytkować te pieniądze. Być może się nie dało, że to jest jakaś celowa dotacja. Natomiast czy te hale mają obłożenia? Czy te hale są wykorzystywane? No to jest zupełnie inna sprawa, tak? Czy, czy tam są S K S jakieś, czy tam są, grają jakieś drużyny sportowe.
tak, No mamy jedną szkołę, dziewiątkę, szkołę numer dziewięć, która, której, nad którą patronat objął Aluron, tam klasa sportowa jest otworzona, ale ja jako przedsiębiorca jestem zwolennikiem zasady Pareto, czyli ładowanie swoich sił i zaplecza tam, gdzie faktycznie może nam to przynieść zwrot. I uważam, że jeżeli faktycznie nasze miasto mogłoby, ma się rozwinąć, żeby się ludziom żyło lepiej, to my musimy w pierwszym, w pierwszej kolejności pchać nasze wysiłki w te kanały, które nam są w stanie przynieść wymierną korzyść w jak najkrótszym czasie. Czyli ja uważam, że na przykład sport byłby w stanie przynieść nam, byłby w, w stanie
No ale powiedz mi, zna. Jak? No ale my mamy dosyć, wiesz, mamy drużynę na szczycie list przebojów, wiesz, no, pierwsza, druga, trzecia drużyna w Polsce w siatkówce, no to, to wiesz, no to jakby przełożenie jest, no to czy miasto coś zyskuje? No zyskuje, tak, natomiast gdzie tam od, od hali przy szkole do mm, wielkich zysków dla miasta, według mnie na przykład y, y, uczelnia wyższa i laboratorium na przykład stalowe, czy, czy spawalnicze, czy, czy wiesz, cyfrowe przyniosłoby większy, bardziej wymierną korzyść niż kolejna hala sportowa. No tutaj nie wiem, czy w jaki sposób widzisz.
w kolejnym, w, ja, ja zgodzę się z tobą, tylko że też bym chciał, żeby to było um, roz, tak,
Powiedz mi, powiedz mi, przepraszam, że ci przerwę, Leon. Ile razy w, w tygodniu ćwiczy? W sensie fizyczny poza szkołą.
przynajmniej dwa razy, przynajmniej dwa razy, dwa, trzy razy w tygodniu ćwiczę. Ma tenis, basen, jeszcze ma tam zajęcia takie swoje sportowe, także jest bardzo aktywny.
No i ten, i dużo dzieciaków chodzi, uczęszcza? Tak jak chodzisz go odprowadzać, to, to pełne?
No sporo. No kiedy idziemy na basen, no to basen jest pełny, pełny dzieciaków. Na każdym torze dzieciaki mają treningi. Szkoła tenisowa, do której też chodził, tam też jest duże zainteresowanie. Chodził na piłkę nożną, chodził na piłkę ręczną, jeździ na zawody rowerowe. W, w każdym roku w maju bierze czynny udział w zawodach rowerowych na, na hali.
No tryb sportowca jak tatuś. No ale ja pytam bardziej, czy wiesz, wysiłek finansowy, który jest wkładany na rozwój tego sportu, przekłada się na ilość uczestników. O, o to mi chodzi, nie? No bo miasto tam dofinansowuje pewne zajęcia, tak? A czy tam jest pięć dzieci, czy trzydzieści, pieniądz jest ten sam. Dobra, hala, hala, hala była projektem długofalowym.
Tak, oczywiście.
Jest ładnie, każda szkoła powinna mieć, no bo chociażby po to, żeby na, na W F było gdzie wyjść. Tylko no, czy, czy są zajęcia pozalekcyjne, no to już inna sprawa. No. Przysięga na tym, na, na, na parkingu nie podobała ci się?
No bardzo. Jestem też,
No wojskowa, nie? No to, to jest, to jest bezprecedensowa sytuacja, nie?
jestem też Jestem też sympatykiem, wielkim zwolennikiem Wojska Polskiego, także no, dla mnie to wydarzenie miało swój wielki wymiar, że tak powiem.
Tak.
Naprawdę.
No to jest, to jest, wiesz, fajne.
Serce się raduje, serce się raduje, kiedy faktycznie widzimy, kiedy przynajmniej ja widzę Polaków ubranych w te mundury, bo widzę w nich chęć do działania, Też kiedyś chciałem być żołnierzem. Jeszcze myślałem, kiedy robiłem studia inżynierskie, myślałem, czy faktycznie po skończeniu studiów inżynierskich nie przenieść się...
Pierwsza szkoła techniczna, nie? Wojskowa szkoła techniczna.
Tak, tak, ale chciałem się przenieść do, do tej szkoły oficerskiej, to chyba w Poznaniu. Wtedy już nie pamiętam teraz, gdzie te szkoły oficerskie, ale e, <clears throat> nawet taki mój dalszy wujek był bardzo związany z wojskiem, dosyć wysoko postawioną osobą i też z nim konsultowałem ten pomysł i doradzał, że faktycznie, jeżeli mnie to interesuje. Z tym, że później przeczytałem taką książkę, chyba, nie pamiętam autora, chyba to był Kisielewski, nazywał się ten autor, i ta książka mówiła o jego czasie spędzonym w jednostce wojskowej Grom. Ona chyba się nazywała trzynaście moich lat w jednostce wojskowej Grom. I tak, i on...
Ale to gruba puła, powiem ci. No, grom to już jest, to już jest najwyższy wymiar kary, nie?
Tak, tak, oczywiście. I
Gorsza jest tylko kampania reprezentacyjna, z tego co słyszałem. Ja mam kilku wojskowych znam, no to e, e, komandosi to jest, to jest ten, ale reprezentacja to już jest, to jest kampania reprezentacyjna to jest po, podobno e, e, orka.
komandosi.
Orka na żywym organizmie. To się nie, nie da się przeżyć. Trzeba mieć e, e, stalowy kręgosłup i nogi.
No to są strasznie silne, strasznie silne i charakterne chłopy.
Jak powiedziałem mojemu tatusiowi sto lat temu, jak e, e, technikum e, poszedłem, to też powiedziałem, że pójdę do wojska, bo w Dęblinie była szkoła, a mnie się bardzo chciało latać. Nie?
Tak.
A mój tatuś mówi, no ale najpierw to musisz tam zasadniczą odbębnić, coś tam, coś tam. Ja mówię, no to odbębnię, no co to jest tam rok, półtora, nie? On mówi, tak, tylko że może się okazać, że człowiek dużo głupszy od ciebie będzie ci wydawał rozkazy, polecenia takie, których absolutnie nie możesz ten. I nie możesz się na nikogo pogniewać.
Tak jak nasi politycy.
<laughs> Nie, nie wydają ci jeszcze poleceń bezpośrednio, wiesz, ale, ale faktem. No i ja mówię,
No wydają, mówią mi, na co mam wydać, <coughs> jakie mieszkanie mam sobie kupić.
a to wraca znowu, a jakie sobie kupiłeś? <clears throat> No nie takie, jakie ci jakiś polityk kazał, no co ty?
No tak, ale no bo ja akurat nie jestem beneficjentem tego programu, bo ja akurat korzystam z, z warunków rynkowych, ale są osoby, które faktycznie musiały nabyć takie mieszkanie, bo w innych warunkach by im się to nie opłacało. Czyli ja nie jestem ogólnie...
A, a jest w ogóle, był jakiś, pro, e, e, wystartował jakiś, no, no aha, no tak.
Kredyt dwa procent przecież za, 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 za czasów y, kadencji PiS został wprowadzony, tak? I zepsuł nam całkowicie ten rynek nieruchomości.
No ale rynek ma co do siebie, że się sam ureguluje.
Miejmy nadzieję, że nigdy więcej żaden program socjalny dopłat do mieszkań nie zostanie wprowadzony i rynek sam wyreguluje ceny mieszkań.
No nie ma przecież ten... Nie mów tak, bo cię, bo cię znienawidzą cię wszyscy ludzie, którzy no tam... No, nie, nie.
Tak, tylko chodzi mi o to, chodzi mi o to, żeby ludziom dać zarabiać, żeby nie zabierać im ich zarobionych pieniędzy, żeby im faktycznie wytłumaczyć to, że oni zarabiają dużo więcej niż dostają finalnie na konto. To właśnie to, tak jak ja to tłumaczyłem.
A czy Grzegorz, bo odnosisz się do takich bardzo fundamentalnych spraw, które wszyscy wiedzą. Opodatkowują twoje pieniądze, jak je zarabiasz. Opodatkowują twoje pieniądze, jak je wydajesz. A na koniec jeszcze opodatkowują nawet to, co ci zostanie, tak? No bo jak resztunie, która ci zostanie, wpłacisz na lokatę, to ten, to jeszcze belka ci zabierze.
Tak. Tak, tak. Podatek belki, tak.
Tak, tak. No więc, no, no umówmy się, <laughs> tego, tego Grzegorz nie przeskoczymy. No, są dwie szkoły. Pierwsza jest więcej oszczędzać, Druga szkoła jest więcej zarabiać. No i teraz, no, wiesz, no są, zawsze byli, zawsze będą beneficjenci programów socjalnych i są, są ludzie, którzy są bardziej przedsiębiorczy, mniej przedsiębiorczy.
Oczywiście.
No.
Oczywiście, że tak, ja sobie zdaję z tego doskonale sprawę, że z czegoś to państwo musi funkcjonować. Służba zdrowia, musimy skądś mieć pieniądze, policja, straż pożarna, chodniki, szkoły, to wszystko z czegoś musi być finansowane, tylko chodzi mi o to, żeby to było w sposób mądry i racjonalny finansowane, a nie
Ja podam jeden przykład na, na zakończenie nieracjonalnych wydatków, bo ja nie znam takich.
nieracjonalnych wydatków. No to wszystkie... Wszy...
Jeden, jeden, nie wszystkie, nie idea, tylko jeden wydatek, jaki wiesz, że państwo polskie zrobiło i to był pieniądz wyrzucony w błoto. No, tylko nie mów o wyborach kopertowych, błagam cię, no bo to...
<laughs> Idealny przykład. Nie, nie przyszłoby mi to do głowy, nie wymyśliłbym pewnie tego. Chciałem jakieś takie bardziej prozaiczne przykłady podawać, ale faktycznie. No, przykład wyborów kopertowych. Czy to są, to są
No nie mówiłem, tego nie możesz, no. Ale na przykład Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Czy to nie...
Muzeum Sztuki Nowoczesnej, Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Przecież to jest Jezus Maria, kilka kontenerów, kilka kontenerów postawionych jeden na drugim za jakieś horrendalne pieniądze.
No nie, Grzesiu, no przecież umówmy się, umówmy, <laughs> umówmy się, że świat się kończy absolutnie. Ja powiem ci, ja też mam obraz powieszony, tylko ponieważ moja córka lubi mandarynki, więc tą szarą, najlepszą na świecie uniwersalną taśmą nakleiłem ten, nakleiłem mandarynkę do ściany i mówię: Hania, zrobię ci zdjęcie, będzie, będzie osiem milionów eurasków, prawda? <laughs> Bo banan dostał ze cztery, to ja osiem na pewno dostanę. Jeszcze jak ciebie dołączę, to, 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 będzie, to będzie grubo. No, świat się kończy, no, panie Grzegorzu.
Przecież, przecież te pieniądze nie mogą być tak wydawane. Nie mogą być tak marnotrawione. I to jest y, wspaniała rzecz, której podjął się Elon Musk. Wejście do resortu finansów w Stanach Zjednoczonych i czuwanie nad y, poprawnością wydawania y, pieniędzy.
A kto by był, jakby Sławomir Mentzen został prezydentem Polski, kto byłby jego prawą ręką, takim, takim Elonem Muskiem, który by tam grzebał w tych finansach i usprawniał wszystko? Jak ci się wydaje? Jest taka postać, kojarzy cię ktoś?
Ja myślę, że politycznie w tej chwili nie nasuwa mi się na myśl postać taka związana z polityką, ale ja myślę, że Sławek ma tak ogromne zaplecze osób bardzo mocno związanych z ekonomią, z finansami, z szeroko pojętą gospodarką i z takimi mechanizmami rynkowymi, że wierzę, że taka osoba w Polsce jest i jest nam potrzebna.
Marek Jakubiak.
Czy Marek Jakubiak?
To on jest bardzo, wiesz, on jest bardzo rewolucyjny, bardzo nastawiony, bardzo transparentny, bardzo uczciwy, wiesz, taki, no jest przedsiębiorcą z krwi i kości, no to nie jest Palikot i Wojewódzki, <laughs> prawda, tylko Marek Jakubiak te biznesy jednak, jednak rozkręcał, no bez, bez, bez napinki. Dobry był, nie?
No tak, ja akurat, jeżeli chodzi o postać Marka Jakubiaka, znam, natomiast nie jestem tak głęboko związany z researchem tej osoby, także, także tutaj faktycznie nie wiem, czy to byłaby idealna postać do tego typu zachowań, ale wydaje mi się, że Sławek jest w środowisku takich osób, także takie osoby na pewno ma. Miejmy nadzieję, że Sławek Mentzen do drugiej tury wejdzie, w drugiej turze wszystko się może zdarzyć.
Zrobimy wszystko, żeby pan Mentzen wszedł do drugiej tury. E, bardzo miło się z panem gaworzyło.
Zdecydowanie.
Nie rozwiązaliśmy wszystkich naszych problemów. Zapomnieliśmy powiedzieć o zadłużeniu, o konflikcie w, w Urzędzie Miasta. Zapomnieliśmy powiedzieć o...
Koniec wojny na Ukrainie też się zbliża.
Koniec, no, ale to na następne spotkanie będzie za późno, ale następne spotkanie to będzie już tuż przed świętami, więc tam to już...
Zdecydowanie. Gdybyście Państwo mieli też jakieś tematy, które chcielibyście poruszyć, chcielibyście nam podrzucić, żebyśmy po nich podyskutowali, zrobili research, przygotowali się.
Ale zdaję sobie sprawę, że mówisz do, do państwa, to mówisz tak, to jest twoja mama, <laughs> moja mama <laughs> i Mateusza mama, <laughs> to już trzy. To takie, szanowni państwo, z grubej, z grubej mańki jest za dużo powiedziane, wiesz, takie, no do tych naszych, ilu mamy subskrybentów? Pięciu?
szesnastu.
Szesnastu mamy?
Tak. Rośniemy prężnie.
Jeju, jeju.
To się rozwija jak Bitcoin. <laughs>
Bardzo dziękuję za rozmowę, bo wielce, wielka to dla mnie przyjemność i ogromny zaszczyt.
Bardzo dziękuję. Dla mnie również. Bardzo wielka przyjemność. Dziękuję bardzo.
Dobranoc Państwu.
Dobranoc Państwu.